No wspaniale, to była piękna praca. Wiecie, byłam jeszcze młodziutka, to była pierwsza moja duża rola, ale też tutaj był wspaniały zespół, zaprzyjaźniłam się z ludźmi, z aktorami, ale też <clears throat> z całym zespołem technicznym. Było wspaniale, uwielbiałam tu przyjeżdżać. No w ogóle wiecie, wracać tu łezka się w oku kręci.
I całą noc dziś będę szaleć, tańczyć na stołach i czuć szkło, ale na razie jedźmy dalej, bo widzi pan.
Pierwszy raz jestem tutaj po latach, także jak tu przyjechałam, to mnie tak w dołku ścisnęło. Bo jednak wiecie, jak tu, jak się pracuje, to tak mm, zostawia się kawałek siebie, nie? Kawałek życia, serca. To jest piękne i tak móc tu przyjechać i wiecie, nie chciałam za dużo tych piosenek Piaf, dwie tylko chyba zaśpiewałam, bo macie ten spektakl. Chciałam, żebyście poznali mnie też inną. Ale no się zryczałam na tej francuskiej tu piosence, także, także piękne wspomnienia. Już tak Rzeszów jest taki na mapie, to jest taki mój. Nie mówię, a dobra, w tym teatrze grałam, w tym grałam, że mam takie swoje miejsca i Rzeszów do nich należy. I cieszę się, że był piękny koncert, bo przyszło dużo ludzi, tak ładnie słuchali i tak odbierali. Wypompowana jestem w sensie, bo czułam, że, że, że się dzieje, że, nie, że, że po prostu ludzie łykali, wsłuchani byli wpatrzeni, łykali każdy przecinek, każde słówko. Także super.
Co ty tam, gdy wiem, że kocham i że ty kochasz mnie.
Bo mówię, o, walentynki to jest sztuczne, amerykańskie, niektórzy nie, my nie obchodzimy. Kurczę, jak jest święto pozytywne i można sobie powiedzieć dobre słowo, przytulić się, to ja w ogóle nie widzę problemu w tym. Fajnie, że jest to święto, ono prowokuje. Ja nie wiem, no już od dziesięciu lat nawet, albo więcej, ja co roku gram gdzieś na walentynki. I ludzie chętnie wychodzą, chcą czegoś posłuchać, jakby celebrują to, to nie ma w tym nic złego. Rzeczywiście najwięcej piosenek jest o miłości szczęśliwej albo tej nieszczęśliwej. Chyba w sumie więcej jest o takiej nieszczęśliwej miłości. Śpiewam różne, bo śpiewam też Bukowskiego, śpiewam poetów wyklętych, Osiecką, wiadomo, Piaf, dużo, naprawdę. I, i rock'n'rollowe rzeczy, i, i, i właśnie poetyckie, i rzeczywiście czuję poezję. Lubię poezję, rozumiem poezję i czuję. I, i uważam, że, że dobrze, żebym to robiła, bo ludzie na przykład nie znają czegoś i na przykład Piaf, no to się wydaje już takie oklepane, a czasami gram i właśnie młodziaki, które nie znają tej artystki wybitnej, też się wkręcają w te utwory, czy tam wiadomo inne. Także ja, ja lubię śpiewać o miłości, bo to czuję. Zresztą wszystkim życzę pięknej, wspaniałej miłości. Najpierw do siebie, tylko nie megalomanii, tylko żeby z sobą się mm, dogadać, to wtedy jest się czym dzielić. Jak się, jest, jak się, jak, bo jak się tylko tak chce mieć chłopaka czy tam dziewczynę, to to jest, to, to jest Krótkowzroczne, nie wiem, to mi się wydaje, że trudno na tym zbudować coś takiego ważnego, jakieś pojawia. A jak się tak z sobą dobrze je, się ma, to wtedy można się dzielić miłością i, i, i na scenie, i ewentualnie z drugą osobą.
I zwariować ze szczęścia byś mógł, ale przecież nie jestem twoja, nie naprawdę ma tylko Dante, jego jestem kochany, nie twoja. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszone wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Przy miłości wszystko mało.